ZumiWideo prezentuje.
Klinika doktora Andrzeja Sankowskiego w Warszawie to wiodący ośrodek chirurgii plastycznej i estetycznej w Polsce, stale plasujący się w czołówce wielu prestiżowych rankingów.
Jest to klinika z tradycjami. Ja jestem chirurgiem plastykiem od ponad 30 lat i prowadzę tą klinikę tak, żeby to była klinika nowoczesna, która wprowadza wszystkie nowe zdobycze chirurgii plastycznej. Wprowadzamy nowe metody, jeździmy po świecie, wprowadzamy nowy sprzęt i dzięki temu możemy zrobić takie operacje, jakie w innych klinikach się nikomu nie śniły.
W klinice doktora Sankowskiego wykonujemy pełen zakres chirurgii plastycznej, estetycznej. Wykonujemy około 1000 operacji rocznie.
Nie tylko wykonujemy operacje z zakresu chirurgii plastycznej, estetycznej, ale również organizujemy konferencje naukowo-szkoleniowe, na których dzielimy się swoją wiedzą i doświadczeniem z innymi lekarzami. Uczestniczymy również w wielu międzynarodowych konferencjach naukowo-szkoleniowych, żebyśmy mogli coraz lepiej wykonywać naszą pracę.
Zapraszamy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.